Dzień dobry, Marlena Siok. Oglądacie Państwo program Mazowsze. Wiadomości z regionu. Sprawdźmy, co w tym odcinku.
Znamy wyniki naboru do drugiej edycji Budżetu Obywatelskiego Mazowsza. Strażacy ochotnicy z Podolszyc otrzymali cenny dar, to ambulans od Płockiego Pogotowia. W Kadzidle powstanie żłobek z oddziałami przedszkolnymi. W Jabłonnej Lackiej wreszcie wybudują nowy urząd. Nowe oddziały i sprzęt w szpitalu w Ostrołęce. Dwa miliony na przebudowę dróg w powiecie łosickim. Nowa siedziba radomskiego skansenu. Jest koncepcja.
Znamy już wyniki naboru do drugiej edycji Budżetu Obywatelskiego Mazowsza. Mimo trudnej sytuacji epidemiologicznej w kraju i w regionie mieszkańcy nie zrezygnowali z możliwości zawalczenia o swoje pomysły. Teraz czas na ocenę formalno-prawną projektów, a później głosowanie.
Mazowszanie chcą mieć wpływ na rozwój regionu, a świadczy o tym liczba projektów zgłoszona do drugiej edycji Budżetu Obywatelskiego Mazowsza. W sumie to aż dwieście pięćdziesiąt dwa projekty, w tym aż sto osiemdziesiąt dwa przedsięwzięcia w puli ponadregionalnej. W tym roku, podobnie jak w ubiegłym, władze Mazowsza przeznaczyły aż dwadzieścia pięć milionów złotych na realizację pomysłów w ramach B O M u.
Druga edycja już Budżetu Obywatelskiego Mazowsza. To jest nasza inicjatywa, którą realizujemy bardzo konsekwentnie po to, aby upodmiotowić członków naszej wspólnoty, aby ludzie mogli podejmować świadomie decyzje i wskazywać takie inwestycje i takie projekty i programy, które według nich wpływają na warunki życia w naszym województwie. I widać, że projekty, które są zgłaszane, są blisko tych, którzy je proponują. To znaczy jest tu bezpośredni związek z warunkami życia i te propozycje po prostu wpływają na przykład na bezpieczeństwo, bezpieczeństwo ruchu drogowego, czy konkretne projekty dotyczące danych wspólnot.
Tak jak w ubiegłym roku projekty były zgłaszane w kilkunastu kategoriach. Najpopularniejszy w tym roku, podobnie jak w pierwszej edycji, okazał się obszar transport zbiorowy i drogi publiczne, aż z pięćdziesięcioma czterema pomysłami. Drugimi najczęściej zgłaszanymi przedsięwzięciami były te związane z edukacją publiczną. Wciąż trwająca epidemia może być przyczyną dużej liczby zgłoszonych projektów prozdrowotnych. Te pomysły są i w tym roku w pierwszej trójce najczęściej wybieranych przez Mazowszan obszarów wsparcia. Ponadto w tym roku mieszkańcy będą walczyć o środki z B O M u na przedsięwzięcia związane między innymi z kulturą i ochroną zabytków, bezpieczeństwem publicznym, a także kulturą fizyczną i turystyką.
Ostatni miesiąc był bardzo aktywny, byliście jako mieszkańcy województwa mazowieckiego bardzo aktywni. Mamy czas na ocenę tych projektów, ocenę formalną i ocenę merytoryczną. Czas na ocenę tych projektów mamy do trzydziestego czerwca.
Będzie ogłoszona informacja o wynikach oceny projektów. Potem projektodawcy mają jeszcze możliwość, czas czternastu dni na odwołanie się od tej, od tej oceny, a następnie my mamy dwadzieścia jeden dni na weryfikację i, i przedłożenie pod zarząd województwa mazowieckiego uchwały o zakwalifikowaniu, o dopuszczeniu do głosowania bądź też odrzuceniu. Już od dwudziestego trzeciego sierpnia do dziewiętnastego września będziecie Państwo mogli głosować, ale już do trzydziestego września poznacie wyniki głosowania, te projekty, które będą zrealizowane, będą realizowane w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Szczegółowe informacje dotyczące budżetu obywatelskiego Mazowsza można znaleźć na stronie w w w kropka bom kropka mazowia kropka p l.
Strażacy ochotnicy z Podolszyc mają powód do radości, a chodzi o karetkę, która właśnie do nich trafiła. Jest to dar od Płockiego Pogotowia.
Do tej pory zasilał tabor Płockiego Pogotowia. Teraz posłuży jako pojazd specjalistyczny Ochotniczej Straży Pożarnej z Podolszyc podczas akcji ratowniczych. Mowa o ambulansie Volkswagenie Crafterze, który właśnie trafił do strażaków ochotników.
Przekazywany pojazd z pewnością posłuży poniesieniu bezpieczeństwa publicznego mieszkańców Płocka i ziemi płockiej. Będzie wykorzystywany jako pojazd specjalistyczny Straży Pożarnej podczas akcji ratowniczych.
Pojazd sprawdzi się nie tylko jako pomoc w trakcie akcji, ale posłuży także do szkoleń i pokazów. Wiele z nich organizują instruktorzy Z H P we współpracy z harcerskim zespołem ratowniczym zarządzanym przez O S P Podolszyce. Dzięki dodatkowemu sprzętowi płoccy harcerze będą mogli efektywniej podnosić swoje umiejętności ratownicze.
Dzięki porozumieniu, które zostało zawarte między Strażą a Chorągwią, powstał harcerski zespół ratowniczy, który zrzesza instruktorów i harcerzy pełnoletnich pełniących służbę w Ochotniczej Straży Pożarnej w ramach Harcerskiego Zespołu Ratowniczego. Mamy nadzieję, że nie zawiedziemy Państwa zaufania, że będziecie Państwo mogli ze spokojem patrzeć na to, jak ten sprzęt będzie użytkowany. Miejmy również wszyscy nadzieję, że bardziej do celów szkoleniowych i pokazowych niż do działań operacyjnych związanych z ratowaniem życia.
Przekazanie karetki było możliwe dzięki sukcesywnemu doposażaniu stacji pogotowia z budżetu województwa i środków unijnych w nowe pojazdy z najnowocześniejszym sprzętem.
Bardzo się cieszę, że możemy dla ochotników strażaków przekazać tę karetkę. To jest pewien sposób myślenia. Chodzi o to, żeby nie rezygnować z pewnego zasobu wtedy, kiedy on może być jeszcze wykorzystywany do niesienia pomocy ludziom.
Obok karetki Ochotnicza Straż Pożarna z Podolszyc otrzymała także agregat prądotwórczy, który także ufundował samorząd województwa mazowieckiego.
Po wielu latach Urząd Gminy w Jabłonnej Lackiej wreszcie będzie miał nową siedzibę. W budowie pomogą fundusze pochodzące z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Mazowieckiego.
O potrzebie budowy nowego urzędu w Jabłonnej Lackiej mówi się od co najmniej trzydziestu lat. Obecna siedziba władz gminnych to stary ponad stuczterdziestoletni drewniany parterowy budynek ze starą instalacją elektryczną i sanitarną. Stan obiektu jest fatalny. To trudne warunki pracy dla urzędników, ale i utrudnienia dla mieszkańców. Jednak już wkrótce ich problem może zostać rozwiązany. Właśnie powstaje nowa siedziba urzędu.
Postanowiliśmy w końcu w tej kadencji wziąć sprawy w swoje ręce i postanowiliśmy, że budujemy nowy budynek Urzędu Gminy.
W ramach inwestycji powstanie murowany dwupiętrowy budynek z poddaszem użytkowym. Będzie wyposażony w nową instalację wodociągową, kanalizacyjną, energetyczną, przeciwpożarową, odgromową, wentylację mechaniczną oraz piec gazowy. Budynek zostanie w pełni dostosowany dla osób niepełnosprawnych.
Zawsze wiecie, ile jest dyskusji, kiedy się inwestuje w budynki administracyjne. I przypuszczam, że to też leżało u podstaw tego, że zawsze były ważniejsze potrzeby, zawsze były pilniejsze sprawy i zawsze się mówiło, no budynek może poczekać, a urzędnicy w drewniaku mogą jeszcze posiedzieć i sto lat. No ale przychodzi, proszę Państwa, taki moment, w którym no, trzeba sprostać wyzwaniom cywilizacyjnym.
Na realizację tej inwestycji samorząd Mazowsza przeznaczy ponad dwa miliony sto tysięcy złotych.
Jak przyjeżdżałam do urzędu gminy, zawsze się zastanawiałam, kiedy ten urząd zostanie zrobiony, bo dzisiejsze czasy nie pozwalają już na funkcjonowanie właśnie w takich warunkach. Ja bardzo się cieszę, że mogliśmy dofinansować tą inwestycję.
To, że dzisiaj podpisujemy taką umowę w taki słoneczny dzień, to też jest dobry znak, panie wójcie, na to, co wszystko dobre przed państwem. Gratuluję.
Całkowita wartość inwestycji to ponad trzy i pół miliona złotych.
Mazowiecki Szpital Specjalistyczny w Ostrołęce będzie mógł zapewnić pacjentom opiekę na najwyższym poziomie, a ma to związek ze stworzeniem nowych oddziałów, a także specjalistycznym sprzętem, który trafi do placówki. Na ten cel szpital uzyskał wsparcie samorządu Mazowsza rzędu kilkunastu milionów złotych.
W szpitalu specjalistycznym w Ostrołęce powstanie nowy oddział rehabilitacji, doposażony zostanie blok operacyjny i oddział chirurgii. Szpital kupi także sprzęt do leczenia chorób nowotworowych. Decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego placówka na ten cel otrzyma niemal dwanaście i pół miliona złotych.
Jest to szeroki zakres inwestycji, które będą miały miejsce na przełomie obecnego roku i następnego, bo ma-, mamy taki zamiar, żeby nam się ten projekt zamknął w przeciągu jednego roku, ponieważ jest bardzo skomplikowany i złożony. Wybudujemy dzięki tym pieniądzom całkowicie od podstaw nowy ośrodek, ośrodek, e, związany z rehabilitacją ruchową, rehabilitacją, e, powrotu do zdrowia po za-, po zawale, po, po udarze, więc te środki na pewno, e, będą bardzo dużym wsparciem dla nas wszystkich, a przede wszystkim dla mieszkańców, dla pacjentów, którzy będą korzystać z naszego szpitala.
Utworzenie oddziału rehabilitacji jest konieczne, zważywszy na wieloprofilowy charakter szpitala, a zwłaszcza posiadanie oddziałów chirurgii urazowo-ortopedycznej i neurologii z pododdziałem udarowym oraz oddziału chirurgii naczyniowej. Dzięki pozyskanym środkom na utworzenie nowoczesnego ośrodka rehabilitacji szpital będzie w stanie zapewnić pacjentom opiekę na najwyższym poziomie. Natomiast jeśli chodzi o zakup specjalistycznego sprzętu medycznego, posłuży on do wczesnego wykrywania i leczenia chorób nowotworowych. Trafi on na oddział chorób wewnętrznych, oddział otolaryngologiczny, oddział urologiczny, oddział położniczo-ginekologiczny oraz na oddział chorób płuc. Dodatkowo doposażone zostaną pracownia endoskopowa i zakład patomorfologii.
Są to projekty istotne dlatego, żeby pacjenci czuli się bezpieczni. siedem milionów sześćset tysięcy trafia na blok operacyjny, na oddział rehabilitacyjno-urazowy, na chirurgię. To przede wszystkim przygotowanie szpitala do tego, żeby leczył normalnie w czasie również pokowidowym, ale też cztery miliony dziewięćset tysięcy złotych na walkę z nowotworami. To nowoczesna diagnostyczna aparatura, która pozwoli na to, żeby w sposób bardzo bezpieczny, szybki diagnozować pacjentów onkologicznych.
Dzięki temu projektowi zwiększy się wykrywalność choroby we wczesnym stadium, co daje możliwość zastosowania leczenia małoinwazyjnego i zmniejszenia liczby śmierci pacjentów.
Powiat łosicki otrzyma dwa miliony złotych wsparcia na remont dwóch odcinków dróg, Czuchów-Platerów i Platerów-Mężenin. To drogi o szczególnym znaczeniu dla mieszkańców.
W ramach inwestycji zostanie wzmocniona konstrukcja jezdni i powstanie nowa nawierzchnia bitumiczna, chodniki oraz zjazdy z kostki brukowej i pobocza z kruszywa łamanego. Odtworzone i zmodernizowane zostaną także przydrożne rowy. Poprawie ulegnie odwodnienie remontowanego odcinka oraz konstrukcje zjazdów.
Za chwilę podpiszemy umowę na ciąg dróg powiatowych w gminie Platerów, które nie tylko poprawią bezpieczeństwo i komfort jazdy, ale myślę również, że przyczynią się do rozwoju gospodarczego, rozwoju turystycznego przede wszystkim nie, nie tylko w gminie Platerów, w powiecie, ale również w województwie mazowieckim.
Te drogi przeznaczone do modernizacji w gminie Platerów mają szczególne znaczenie dla mieszkańców, gdyż są w ciągu komunikacyjnym prowadzącym do drogi krajowej numer dziewiętnaście. Stanowią połączenie z koleją oraz obiektami użyteczności publicznej. Korzystają z niej nie tylko mieszkańcy gminy Platerów, ale też stanowią alternatywną drogę przejazdu w przypadku zablokowania drogi krajowej numer dziewiętnaście.
W Kadzidle w ciągu trzech lat powstanie pierwszy żłobek. Dodatkowo w obiekcie również funkcjonowały będą oddziały przedszkolne. Dla gminy i jej mieszkańców będzie to inwestycja cywilizacyjna.
Przedszkole w Kadzidle, położone w środku wsi, wbite w inne budynki i bardzo źle skomunikowane, anachroniczne. Jak przyznaje wójt gminy Kadzidło Dariusz Łukaszewski, dla mieszkańców stanowi to ogromny problem. Stąd pomysł na budowę nowego żłobka z oddziałami przedszkolnymi.
Pomyśleliśmy, że po pierwsze musimy rozszerzyć ofertę, jeśli chodzi o samą atrakcyjność tego przedszkola, ale także wynieść je poza, poza miejscowość Tę centralną. On jest świetnie zlokalizowany między dwoma drogami powiatowymi. Na samych obrzeżach Kadzidła obliczone jest na ponad dwieście przedszkolaków i ponad pół setki dzieciaczków do żłobka z bardzo pięknym, nowoczesnym placem zabaw i mamy nadzieję, że to zapewni wieloraki komfort, że po pierwsze tych miejsc już nie zabraknie, po drugie po raz pierwszy w dziejach Kadzidła pojawia się rzeczywiście żłobek, no i po trzecie te wszystkie rzeczy związane z komunikacją i z bezpieczeństwem, nawet dowozu dzieci do przedszkola, do żłobka wreszcie zostaną rozstrzygnięte.
Wartość tej inwestycji wynosi ponad siedemnaście milionów złotych. cztery miliony gmina Kadzidło otrzyma od samorządu Mazowsza.
Widzimy, jak duże są potrzeby lokalnych samorządów i jak ważne jest, żeby te inwestycje były realizowane. Stąd też zawsze staramy się dołożyć, jeżeli są takie środki potrzebne.
Nowe przedszkole i żłobek zostanie wybudowane przy ulicy Lokalnej. Budynek, który obecnie zajmuje przedszkole, będzie wykorzystywany między innymi na potrzeby osób niepełnosprawnych. Jak zaznacza Dariusz Łukaszewski, wójt Kadzidła, w skali gminy jest to inwestycja cywilizacyjna rozwiązująca problemy na kolejnych kilkadziesiąt lat.
Muzeum Wsi Radomskiej przygotowuje się do jednej z większych inwestycji. W miejscu obecnego parkingu ma powstać budynek administracyjny, w którym znajdą się również biblioteka, archiwum oraz pokoje gościnne dla turystów. Na tym jednak nie koniec. W tym roku w placówce zaplanowano inwestycje, na realizację których władze regionu przeznaczyły blisko dziewięć milionów złotych.
Ponad szesnaście milionów złotych ma kosztować budowa nowego obiektu administracyjnego na terenie radomskiego skansenu. Będzie on elementem strefy wejściowej do Muzeum Wsi Radomskiej. Budynek będzie miał tylko dwie kondygnacje. Poza pomieszczeniami biurowymi znajdą się w nim również nowoczesna sala konferencyjna, archiwum, biblioteka, magazyny, a także pięć pokoi gościnnych dla odwiedzających. Wszystko to na ponad dwóch tysiącach metrów kwadratowych. Na opracowanie dokumentacji przedprojektowej w tegorocznym budżecie województwa zabezpieczono ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych.
Nasza siedziba będzie miała miejsce na obecnym parkingu od ulicy Stawowej, ale to nie będzie taki sensu stricte nowoczesny budynek, bo chcemy, aby jego i bryła, i wygląd nawiązywał do architektury ludowej, która znajduje się na terenie Muzeum Wsi Radomskiej. Mam nadzieję, że to przedsięwzięcie uda nam się zrealizować do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
To nie koniec planowanych inwestycji. Kolejnym etapem będzie budowa małego miasteczka na wzór rynku małego miasta oraz budynku hotelowo-konferencyjnego.
Rozpoczynamy prace koncepcyjne, projektowe. To w pewnym sensie symbol. Symbol czerpania z przeszłości, z historii, z tradycji, ale też myślenie o przyszłości.
Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to kolejny dobry rok dla muzeum pod względem inwestycyjnym. Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza uda się między innymi zakończyć modernizację Muzeum Oskara Kolberga w Przysusze, przeprowadzić prace konserwatorskie przy czterech zabytkowych wiatrakach, czy wymienić poszycie dachowe na pięciu muzealnych obiektach.
Jeżeli wszystko Dobrze pójdzie, to kolejne środki niebagatelne, bo około dziesięć milionów zostaną zaangażowane znowu w tą przestrzeń muzealną.
Radomski skansen to niewątpliwie jedno z najatrakcyjniejszych miejsc na kulturalnej i turystycznej mapie Mazowsza. Placówka stale się rozwija, powstają nowe ekspozycje i obiekty, dzięki czemu miejsce to wciąż zaskakuje czymś nowym.
W tym odcinku to już wszystko, co przygotowaliśmy, a wkrótce zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.